Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Ostatnio dałem na Facebooka bardzo ładny bukiet konwalii i tak mnie to zainspirowało, ponieważ naprawdę wielu osobom się to podobało i zauważyłem, że naprawdę wiele osób lubi konwalie. Ja osobiście e, uwielbiam te kwiaty, są piękne, e, oczywiście mają niesamowity zapach e, i tak e, idąc tropem, bo ostatnio e, mówiłem o tym, jak zrobić macerat, jak zrobić olejek z witaminą A, E z mniszka lekarskiego, postanowiłem, że przecież można również zrobić olejek z konwalii. Mam kolejny piękny bukiet z konwalii, dzisiaj nazbierane, bardzo świeże, piękne konwalie. Naprawdę przecudownie pachną. I, i co? I chciałbym Was zachęcić do tego, aby zrobić sobie po prostu taki olejek z konwalii. Jest to troszeczkę pracochłonne, ale mamy również z natury coś pięknego. Piękne kwiaty, które dają piękny zapach. Przekłada się to oczywiście na, przekłada się to oczywiście na to, że możemy zrobić sobie taki olejek. Co potrzeba do takiego olejku, żeby taki olejek z konwalii robić? Właściwie z kwiatów konwalii. Po prostu musimy kupić sobie olejek. Najlepszy będzie tutaj olejek z pestek winogron, dlatego że ten olejek sam w sobie jest bardzo łagodny, bardzo ładnie się, bardzo ładnie się, że tak powiem, um, wchłania przez skórę i jest też dobroczynny dla skóry. I tak jak olejek z pestek malin również ma swoje bardzo dobre, bardzo dobre zastosowanie, jeżeli chodzi o skórę. Natomiast my możemy w tym momencie ubogacić ten olejek dodatkowo składnikami, które będą pochodziły z tych pięknych kwiatów, z tych dzwonków konwalii, ale również oczywiście będzie tutaj towarzyszył piękny zapach, bo o ten zapach przede wszystkim też chodzi. I co robimy? Zbieramy takie konwalie. Najlepiej, żeby to było do godziny dwunastej. dwunasta może być koło godziny pierwszej, gdzie one się, że tak powiem, są rozwinięte, natomiast nie są na takim bardzo dużym słońcu, czyli nie stracą tego zapachu poprzez bardzo duże napromieniowanie słoneczne. I takie konwalie zbieramy, idziemy oczywiście do domu, przygotowujemy sobie w tym momencie słoiczek znowu jakiś tam, w zależności tego, jaki chcemy, czy to będzie zero dwa, czy zero jeden, czy jakieś malutkie, malutkie jakieś puzdereczko, które będzie no, właściwie jako perfum, bo można to traktować jako olejek, czyli olejek tak jak w państwach arabskich. Te olejki są bardzo zapachowe i właśnie są w takich małych e, słoicz, w takich małych flakonikach, ładnych e, flakonikach można kupić właśnie w tych państwach arabskich. E, I co za tym idzie? W tym momencie te konwalie, właściwie te dzwoneczki wrzucamy do tego naszego, wrzucamy do tego naszego flakonika i zalewamy je tym olejem z pestek malin. I kiedy ten olejek z pestek malin mamy zalane już te wszystkie Osuszone wcześniej dzwoneczki, to po prostu zakręcamy to i odstawiamy do suchego, najlepiej, żeby to było miejsce nasłonecznione, żeby to było nasłonecznione miejsce i około trzy dni te e, konwalie, te dzwoneczki z tych konwalii się macerują, e, dają, oddają ten piękny zapach do tego oleju e, z pesty winogron, który przede wszystkim ten olej jest bezzapachowy, lekki i on bardzo fajnie będzie tutaj służył nam jako ten dodatkowy budulec zewnętrzny. I co? Po trzech dniach musimy znowu pójść i dlatego ten film właściwie robię w bardzo dobrej porze, ponieważ teraz konwalie się pojawiły i one będą przez dwa trzy tygodnie dostępne, nawet do miesiąca czasu, bo w zależności od tego, jaką będziemy mieć pogodę, jaką będziemy, jakie będzie nasłonecznienie. Zobaczcie, tutaj te konwalie są przepiękne, ale widzę, że jest też bardzo dużo jeszcze nierozwiniętych, więc na pewno spokojnie te dwa tygodnie jeszcze można te konwalie po prostu sobie nazbierać i dalej robić ten olejek z tych konwalii. I w tym momencie odcedzamy te konwalie. Mamy już ten olejek delikatnym zapachu konwaliowym i znowu potrzebujemy budulca i znowu zbieramy te konwalie i znowu je zalewamy tym olejem, który już wcześniej został, który już został wcześniej wykorzystany i już wcześniej ten zapach w tym w tym olejku tych konwalii pozostaje. Więc jeżeli zrobimy tak trzy cztery razy, to oczywiście to będzie od razu już po pierwszym razem będzie czuć, jaki to jest zapach, potem przyjdzie ten drugi, potem oczywiście ten trzeci i a myślę, że nawet trzy do czterech. Ja też spróbuję razem z Wami zrobić ten olejek, zobaczymy, jaki będzie efekt. Mam nadzieję, że będzie ok. No i co? Bardzo fajna rzecz, z natury, znowu z natury. Wykorzystujemy konwalię, nazbieramy sobie też przy okazji konwalii do, do domu, gdzieś tam poszukamy, albo też na ogródkach działkowych, albo po prostu zwyczajnie można podejść gdzieś, panie sprzedają w różnych miejscach, można sobie zakupić takie konwalie. No i sprawa jest dosyć prosta i myślę, że naprawdę warto sobie zrobić taki olejek z konwalii. Będzie nam bardzo fajnie przypominał ten zapach maju, maja, ten zapach lata. No i myślę, że zresztą to widać, panie bardzo lubią ten zapach, więc myślę, że skorzystają z tego, z tego przepisu. Ja życzę Wam oczywiście miłego weekendu. Bardzo proszę o subskrypcję. Jeżeli Ci się podobało, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście o łapkę w górę. Jakiekolwiek pytania czy komentarze również dziękuję i oczywiście proszę o nie. No cóż, to wszystko można powiedzieć. Pogoda jest zmienna. Jak szedłem na tę konwalię, to się chmurzyło, teraz troszkę słońce wyszło. Już jest dosyć późno, bo to słońce powoli, powoli nam schodzi, ale pogoda jest naprawdę piękna i to, co już wcześniej kiedyś mówiłem na odcinkach wcześniejszych, że potrzebujemy deszczu. Deszcz zaczyna spadać i naprawdę przyroda jest w niesamowitej formie. Zobaczcie, jak to wygląda, jak tutaj wygląda ten las, jak jest przepiękna Przepiękna przestrzeń zielona i naprawdę jest to, jest to fajna sprawa. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej. No i jeszcze raz miłego weekendu słonecznego, odpoczynku i mam nadzieję, że już od poniedziałku ruszą fryzjerzy i będzie normalnie i wszyscy będą mogli, że tak powiem, pójść i do kosmetyczek, i do fryzjerów i ten świat wróci do normy. Trzymajcie się, hej!